Dziendoverek wszystkim, witam Was w kolejnym filmie na swoim kanale. Słuchajcie, jakiś czas temu zrobiłam film, w którym mówiłam o pięćdziesięciu serialach, które chciałabym zobaczyć w najbliższym czasie. To znaczy przez rok najbliższy chciałabym je móc zobaczyć, obejrzeć, taki jest plan docelowy. I dzisiaj przychodzę z czymś podobnym. Dzisiaj opowiem Wam o pięćdziesięciu filmach, które chciałabym zobaczyć, ponieważ niestety jest to taka moja półka wstydu, dosyć obszerna. Nie widziałam naprawdę sporej ilości klasyków i mam nadzieję, że mnie zjecie za filmy, które znajdą się na tej liście. Natomiast no, y, filmy, które umieściłam na tę listę, to przede wszystkim filmy, które bardzo chcę zobaczyć, ale jakoś nie złożyło się nigdy, żebym je zobaczyła. Na niektóre byłam za młoda jeszcze jakiś czas temu, żeby je zobaczyć, więc nie podjęłam się tego, żeby je zacząć, bo po prostu wiedziałam, że nie zrozumiałabym ich w każdym razie. Część filmów widziałam, ale w kawałkach. Nie widziałam ich nigdy tak, że usiadłam do nich i obejrzałam cały film. Dlatego znalazły się na tej liście, ponieważ chciałabym tak naprawdę siąść do nich i móc je w całości obejrzeć przy jednym posiedzeniu. Taki jest mój cel. <laughs> Więc są filmy, których, które widziałam w kawałkach, w części, nie widziałam ich nigdy w całości. Mam, mam wrażenie, że jest to naprawdę dużo, dużo, dużo filmów, które każdy powinien zobaczyć i absolutnie się zgadzam, stąd też chciałabym je zobaczyć i mam nadzieję, że nie wiem, za rok przyjdę do tego filmu i zrobię jakiś update odnośnie tego, które udało mi się zobaczyć, a które wciąż jeszcze będę miała przed sobą za rok. Natomiast mam wrażenie, że tych pozycji jest nie aż tak dużo, więc możliwe, że większość uda mi się zobaczyć w najbliższym czasie. Taką mam przynajmniej nadzieję. <laughs> Dobrze, y, zaczynamy listę, żeby ten film nie był też za długi, żeby ten wstęp nie był za długi. Zaczynam po prostu mówić o filmach, które chciałabym zobaczyć. Zaczniemy od takich absolutnych, absolutnych klasyków, więc na miejscu pierwszym jest Ojciec Chrzestny. Ja się trochę odsunę. Na miejscu pierwszym jest Ojciec Chrzestny, który przede wszystkim odpychał mnie tym, że jest to starszy film. Natomiast wydaje mi się, że to jest moment w moim życiu, w którym powinnam zobaczyć Ojca Chrzestnego. Na miejscu drugim jest The Blue Hour, to jest film tajlandzki. Później Fight Club. Jest mi niezmiernie wstyd, że nie widziałam Fight Clubu. Później dwunastu gniewnych ludzi, do których strasznie mnie ciągnie ostatnio. I było bardzo blisko ostatnio, żebym go zobaczyła, ale Ale się nie udało, więc mam nadzieję, że w najbliższym czasie uda mi się zobaczyć dwunastu gniewnych ludzi. Dalej jest film, który chcę zobaczyć ze względu na główną rolę kobiecą, to znaczy film nazywa się Malcolm and Marie i gra w nim Zendaya. Na miejscu szóstym Zjawa, na miejscu siódmym Wywiad z wampirem. Mam wrażenie, że jest chyba książka, dlatego tak jestem niepewna. Jeśli jest książka, to najpierw przeczytam książkę, ale nie jestem pewna, czy w ogóle jest, czy nie. Jeśli jest, to przeczytam i później obejrzę film. Natomiast jeśli nie ma, to obejrzę film bardzo szybko. Na miejscu ósmym Pulp Fiction, którego też jest mi okropnie wstyd, że go nie widziałam. Na miejscu dziewiątym Romeo i Julia. Na miejscu dziesiątym, tutaj sobie przeczytam z kartki, Malila the Farewell Flower, to również jest film tajlandzki. Na miejscu jedenastym Jeździec bez głowy, który chcę obejrzeć ze względu na to, że gra w nim Johnny Depp. <laughs> Na miejscu dwunastym też klasyk i też bardzo mi wstyd, że go nie widziałam, Chłopcy z Ferajny. Na miejscu trzynastym Incepcja. Na miejscu czternastym Green Book. Bardzo mnie ciągnie do tego filmu i mam wrażenie, że w bardzo niedalekiej przyszłości uda mi się go obejrzeć. Na miejscu piętnastym Szeregowiec Ryan, do którego ja już miałam jakiś czas temu podejście, włączyłam ten film, ale stwierdziłam, że jest za ciężki dla mnie, dlatego odłożyłam go na później yy, i liczę na to, że to później <laughs> nastąpi w bliskim czasie. Na miejscu szesnastym Spirited Away, Spirited Away, <laughs> Spirited Away, o którym rozmawiałam ostatnio z Laurą i już się umówiłyśmy, że będziemy oglądać razem. Dlatego wiem, że odhaczę niedługo z listy ten film. Na miejscu siedemnastym Pewnego razu w Hollywood. Na miejscu osiemnastym Siedem. Na miejscu dziewiętnastym Leon Zawodowiec. I tutaj też jest film, który już oglądałam. Większość Leona obejrzałam. Została mi chyba końcówka. Nie widziałam chyba tylko końcówki faktycznie. Yy, oglądałam go, jak leciał w telewizji gdzieś w środku nocy koło drugiej yy, i nie dotrwałam do końca, po prostu zasnęłam. Yy, dlatego liczę na to, że uda mi się obejrzeć Leona Zawodowca yy, w całości w niedługiej przyszłości. Na miejscu dwudziestym Siedem dusz. Na miejscu dwudziestym pierwszym Wielki Gatsby, którego mogę w końcu obejrzeć, bo przeczytałam książkę. Na miejscu dwudziestym drugim W pogoni za szczęściem i w tym przypadku mam wrażenie, że widziałam go już kiedyś w całości, ale nie mam pewności i jeśli miało to miejsce, to było to bardzo, bardzo dawno temu i kompletnie nic już nie pamiętam z tego filmu, a chciałabym sobie go odświeżyć, bo słyszałam o nim bardzo dobre opinie. Dlatego możliwe, że uda mi się obejrzeć go drugi raz po raz pierwszy. Na miejscu dwudziestym trzecim film, który wzywa moje imię, Rekwiem dla snu. Na miejscu dwudziestym czwartym Lot nad kukułczym gniazdem. I tutaj ponownie mamy do czynienia z filmem, który obejrzę dopiero po tym, jak przeczytam książkę. Natomiast książkę już kupiłam, ona już na mnie czeka, więc mam nadzieję, że uda mi się ją przeczytać niedługo i później obejrzeć film. Na miejscu dwudziestym piątym Katedra. Na miejscu dwudziestym szóstym Trzy billboardy za Ebbing, Missouri. Na miejscu dwudziestym siódmym Trainspotting yy, i mam wrażenie, że zamordujecie mnie za to, że nie widziałam tego filmu. Mi też jest wstyd, że go nie widziałam. Na miejscu dwudziestym ósmym Na noże, do którego wcale mnie jakoś bardzo nie ciągnęło, ale widziałam, że dużo osób na zagranicznym YouTubie bardzo wychwala ten film, więc chyba muszę go obejrzeć. Na miejscu dwudziestym dziewiątym Psychoza i tutaj również najpierw książka. Na miejscu trzydziestym Mój sąsiad Totoro i tutaj też umówiłam się z Laurą, że razem będziemy oglądać ten film, więc wydarzy to się w niedalekiej przyszłości. Na miejscu trzydziestym pierwszym film, na który mam taką ochotę, Zabicie Świętego Jelenia. Na miejscu trzydziestym drugim Nomadland. I tutaj chyba nie muszę tego tłumaczyć. Na miejscu trzydziestym trzecim moje własne Idaho, do którego zachęcało mnie bardzo dużo osób już i jakoś mnie nie ciągnęło do niego do tej pory, ale czuję, że zbliża się jego czas <laughs> w moim życiu. I jest to też jeden z tych filmów, co do których nie mam pewności, czy chcę go teraz obejrzeć, ale czuję, że jeśli już go zobaczę, to będzie to jeden z moich uwielbianych, ukochanych filmów. Na miejscu trzydziestym czwartym Stowarzyszenie Umarłych Poetów, co do którego czytałam książkę, aczkolwiek z książką to nie to samo, ponieważ książka powstała na podstawie filmu, nie na odwrót. I ja przeczytałam książkę i kiedyś pamiętam, że zaczęłam oglądać Stowarzyszenie Umarłych Poetów, ale coś sprawiło, że go nie dokończyłam, więc po prostu muszę zacząć jeszcze raz. Na miejscu trzydziestym piątym numer dwadzieścia trzy, na miejscu trzydziestym szóstym The Perks of Being a Wallflower, na miejscu trzydziestym siódmym Do utraty sił, którego też widziałam w kawałkach, ale nigdy w całości. I tutaj miejsce trzydzieste ósme, trzydzieste dziewiąte i czterdzieste to trylogia kolorów. Jest to trzy kolory niebieski, trzy kolory biały i trzy kolory czerwony. Na miejscu czterdziestym pierwszym Upiór w operze. Na miejscu czterdziestym drugim film, który spędza mi sen z powiek. Wiem, że muszę go obejrzeć. Ostatnia rodzina. Na miejscu czterdziestym trzecim Tato. I tutaj też wydaje mi się, że widziałam go w częściach, ale nigdy w całości. I koniecznie muszę go nadrobić. Naprawdę mam taką ochotę na ten film, nie jestem w stanie tego nawet w słowach wyrazić. Na miejscu czterdziestym czwartym Ikoniczny film Rejs. Ja wiem, że mnie zabijecie, że nie widziałam Rejsu. Yy, widziałam go w częściach, widziałam różne cytaty, znam z Rejsu, wiem, na czym polega Rejs, ale nigdy nie widziałam go w całości. I muszę to nadrobić i chcę to nadrobić bardzo, bardzo szybko. Na miejscu czterdziestym piątym Egzorcysta. I Egzorcysty nie oglądałam, dlatego że trochę bałam się obejrzeć Egzorcystę, ale mam już dwadzieścia lat, więc wypadałoby w końcu <laughs> zobaczyć Egzorcystę. Na miejscu czterdziestym szóstym Joe Black yy, i, i, i tutaj też widziałam go w częściach, ale nigdy w całości, bo z tego co kojarzę, to jest długi film po prostu i nigdy nie miałam tyle czasu i cierpliwości, żeby usiąść i obejrzeć go raz, a porządnie. Na miejscu czterdziestym siódmym Efekt Motyla, na miejscu czterdziestym ósmym Wyznania gejszy, na miejscu czterdziestym dziewiątym Miasto Aniołów i na miejscu pięćdziesiątym klasyk klasyków Powrót do przyszłości, którego też widziałam w częściach, ale nigdy w całości. Okej, to by było na tyle, jeżeli chodzi o listę pięćdziesięciu filmów, które muszę obejrzeć. Mam nadzieję, że za rok wrócę do tego filmu i okaże się, że sporą liczbę tych filmów udało mi się nadrobić. Bardzo bym chciała w każdym razie. Koniecznie ciśnijcie mnie w komentarzach. Ola, jak to nie widziałaś Powrotu do przyszłości? Ola, jak to nie widziałaś Rejsu? Proszę, dodajcie mi powera, żebym nadrobiła w końcu te filmy, bo mi jest tak wstyd, że ich nie widziałam. Naprawdę tak okropnie się z tym czuję. Trzeba mnie po prostu pogonić, wiecie? Potrzebuję takiej motywacji, musicie mnie trochę pocisnąć i ja wtedy nadrobię te filmy. Okej, to by było na tyle z mojej listy pięćdziesięciu filmów, które chciałabym obejrzeć w najbliższej przyszłości. Tak jak zwykle zapraszam Was na mojego Instagrama, na mojego TikToka i na mojego T V Time. Dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie tego filmu i widzimy się w kolejnym. Cześć!
I don't mind if you stay by my side, never let go. Oh, I don't mind if you stay all the time, never let go.